Nie jest to już pierwszy raz, kiedy Żydzi atakują chrześcijańskie miejsca kultu w Izraelu. Tym razem w Hajfie, do świątyni Stella Maris, która jest prowadzona przez karmelitów bosych, a do której uczęszczają głównie katolicy Palestyńczycy. W trakcie prowadzonych tam modlitw wtargnęła grupa ekstremistów żydowskich, starając się ich wypchnąć z kościoła. Pretekstem do tego miało być to, że podobno na dziedzińcu znajdują się kości proroka. Proroka rodem ze Starego Testamentu. Także to są bardzo odległe czasy i nikt tego jeszcze nie zweryfikował. W każdym razie jest to bardzo gwałtowny atak agresji i to nie jest pierwszy raz. To się już powtarza.